Pisarze serial na krótko to produkcja, która ma swoje własne motto. A gdyby tak każdy odcinek napisał inny autor, a jeszcze lepiej, żeby każdy odcinek trwał krócej niż reklamy na YouTubie. Muszę przyznać, że ten eksperyment działa. I tylko szkoda, że o serialu, który ma już prawie 6 lat, nic nie widziałem. No i szkoda, że ten eksperyment został porzucony, a jego ślady można odkryć na YouTubie, gdzie znajdziemy pełny odcinek tego serialu. Każdy odcinek to osobna historia, napisana przez innego autora i w innym stylu. Raz jest to kryminał, raz komedia, raz dramat, a czasem coś tak dziwnego, że nawet nie wiemy, jak go zaszufladkować. To taka literacko-filmowo jajko niespodzianka. Nigdy nie wiesz, czy za chwilę będzie ten serial pełen pomysłów, humoru i dziwności, podający w pewnej idealnej dawce. Szybko, śmiało i tak bez przyciągania. Jeżeli lubisz zaskoczenia i seriale, które nie traktują się zbyt poważnie, to jest właśnie dokładnie to, co lubisz. A jeśli coś ci się nie podoba, spokojnie. Za 8 minut ten odcinek się skończy, a potem możesz obejrzeć następny.